Czas na test odwagi.
No trochę mi się kolana ugięły, tak?
Rekrutów czeka skok typu free fall z wysokości jedenastego piętra. To zadanie pokaże, czy są w stanie przekroczyć swoje granice i pokonać lęk. W sytuacji pożaru może mieć to kluczowe znaczenie.
Podczas tego zadania sprawdzimy nie tylko przełamywanie waszego strachu, ale także jak się zachowujecie. To wy sami tam na górze będziecie decydować, w którym momencie wykonacie skok. Dziesiątka, zapraszam.
Mam powody indywidualne, żeby tutaj wygrać. Zresztą z tego co widzę, jestem najbardziej przygotowany pod każdym względem z uczestników.
Pułkowniku, dziesiątka sprawia wrażenie silnej osobowości.
Nie będę dupa wołowa. Pokażę chłopakom, z czego jestem zrobiony.
Nie przewiduję tutaj problemów z tym skokiem.
Jest wysoko, nie ukrywam. Nie patrzę w dół. O Jezus.
Możecie odpinać.
Odpięty lub wybrany, odpięty.
Ja pierdolę. Pięty mi się zsuwają.
No, ja jak byłem mały, tak, skakałem po drzewach i zawisnąłem na polówce i prawie się udusiłem i tam mnie ściągali, także gdzieś tam, mimo tego, iż chcę tej wysokości, to organizm mi się blokuje po prostu, tak, no walczy, tak.
O Jezus.
Czyżby to była moja pierwsza pomyłka?
On się modli, zobaczcie.
Ale on ma lęk wysokości, on naprawdę się boi wysokości.
Wszystko gotowe, decyduj.
Mogę skakać?
Decyduj.
De skaczę, tak, ja. Podejmuję taką decyzję, że skaczę.
Chciałem, żeby po prostu ojciec, żeby po prostu pochwalił mnie tak, jak nie wiem, <laughs> jak mojego chłopca, nie?
Skaczę. Teraz? Teraz. A, o, kurwa. O, ja pierdolę.
Brawo! O matko, jakie odgłosy cierpienia! Mi się to skojarzyło, że doszedł.
Brawo, brawo!
No, ale też go trochę kosztowało.
Ale kurwa, myślałem, że zginę, ale, ale się udało.